Cześć wszystkim, ja jestem Patrycja i witam Was bardzo serdecznie na kanale cztery Bookery. Dzisiejszy film miał dotyczyć popularnych książek i filmów na TikToku, ale jednak skupimy się tutaj głównie na książkach, bo stwierdziłam, że po prostu byłoby tutaj tego za dużo. Pomimo tego, że będą to tutaj takie główne moje gadane recenzje tych książek, to będą się również przewijały tutaj takie klipy, coś właśnie w stylu reading vloga, ponieważ niektóre z tych książek czytałam na przykład w sierpniu, we wrześniu, chociaż teraz wrzesień pod względem czytelniczym to jest po prostu masakra i myślę, że nie będziemy się tutaj oszukiwać, ale po prostu powrót do szkoły i czytanie, no tego się czasami nie da pogodzić i też mi teraz było ciężko, ale jednak coś udało mi się przeczytać do tego filmu. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Chciałam jeszcze tutaj tylko zaznaczyć, że e, głównie tego typu filmy widziałam na amerykańskim i brytyjskim BookTubie, bo ja głównie takie oglądam w ogóle, jak ja już oglądam coś na YouTubie, to zawsze brytyjski i amerykański, ale na pewno na polskim też nagrywała podobny film Kombook, ale to w takiej formie gadanej. No a tutaj sami zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście pamiętajcie o naszym Instagramie wspólnym, o moim bookstagramie i oczywiście od wszystkich dziewczyn Instagramy są podlinkowane w opisie. I to by było na tyle. Zapraszam Was do oglądania.
Jak mogliście zobaczyć, w sierpniu czytałam pieśń o Achillesie, bardzo popularną w ogóle przez wakacje na Bookstagramie czy na Booktubie książkę od Madeline Miller. Ja może i nie jestem jakąś fanką tutaj starożytności czy w ogóle mitologii greckiej, ale coś na ten temat wiem, tym bardziej, że jestem już po pierwszej klasie liceum, więc starożytność całą miałam. Um, I fajnie było jakby właśnie po pierwszej klasie liceum sobie tak to wszystko podsumować i ułożyć i dzięki temu właściwie więcej rzeczy tak naprawdę zapamiętałam, bo mamy tutaj i wątek wojny trojańskiej, i ogólnie bogów, i Achillesa, jak możecie się domyśleć po tytule. Finalnie książkę oceniłam dziewięć na dziesięć, nawet nie wiem czy nie dziewięć i pół na dziesięć. Recenzji jej nie pisałam, bo po przeczytaniu tak długo nie umiałam po tej końcówce jakby sobie myśli na jej temat ułożyć, że w końcu to zostawiłam, ale jak teraz sobie czytałam y, te cytaty, które tutaj sobie pozaznaczałam, to na pewno mogę stwierdzić, że jeśli kogoś interesują takie tematy, to jest to książka warta przeczytania i nie dziwię się, że jest popularna na TikToku, no bo to jest naprawdę piękna, przejmująca historia. Pozostajemy teraz w temacie książek z literatury pięknej, pomimo tego, że Niewidzialne życie Addie LaRue jest wydane przez wydawnictwo Wemedia, to myślę, że na pewno oprócz właśnie takiej kategorii powiedzmy młodzieżówkowej jak najbardziej można ją zaliczyć do literatury pięknej i ja właściwie dopiero od tego roku e, stykam się z tym gatunkiem, bo dopiero w tym roku zaczęłam się otwierać na nowe gatunki, o tak to powiem. I jeśli chodzi o Addie, to zdecydowanie jeden z moich ulubieńców z tego roku, a powiem szczerze, że ciężko jest mi w tym roku znaleźć jakichś takich ulubieńców, że, że serio tacy favorite, e, ale jednak Addie jak najbardziej może się do tego grona zaliczyć. Myślę, że fabuły tutaj też nie trzeba przedstawiać, ale jakby kogoś jeszcze to ominęło, to przede wszystkim mamy tutaj Francję, osiemnasty wiek na początku, dziewczynę Addie LaRue, która nie chce poślubić e, pewnego mężczyzny i zawiera pakt z diabłem, pakt, który tak naprawdę skazuje ją na nieskończone życie, że tak powiem, ale nikt nie jest w stanie jej zapamiętać i e, mamy tutaj przekrój właściwie trzech wieków, bo potem mamy trzysta lat później, e, już w Nowym Jorku, nie we Francji i dalej losy Addie i w końcu spotyka człowieka, który ją zapamiętuje. I tak to właśnie wygląda. Wiem, że nie wszyscy są jakoś zwolennikami tej książki, ale wydaje mi się, że ona ma jednak większość pozytywnych opinii. Bardzo fajny soundtrack jest do niej na TikToku, w sensie taka Taki tekst. <laughs> Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale nie mogę tutaj dać tego, bo będą prawa autorskie. Więc niestety Wam nie pokażę. Wiadomo, że trzeba się swoje naczytać, bo książka ma sześćset stron i jakby nie zawsze tutaj jest ta akcja. Ale jeśli komuś spodoba się ten klimat i ogólnie zaciekawi go ta historia, to jestem pewna, że całokształt i szczególnie zakończenie mu się też spodoba. Więc jak już tak jesteśmy przy moich ulubieńcach yy, z tego filmu ogólnie, to wypadałoby przedstawić książkę, która zajęła drugie miejsce w tamtym roku z moich ulubionych książek i jest to oczywiście Red, White and Royal Blue, która nadal jest popularna, nadal się ją czyta i to jest jak najbardziej dobra decyzja, tylko trzeba być też na nią gotowym w sumie. Ona nie jest też na pewno dla każdego, ja bym, w sensie w tamtym roku dawałam jej jakieś chyba piętnaście plus czy szesnaście plus, nie jestem pewna. Tutaj jest też trochę y, polityki, więc to nie jest tylko obyczajowo romansowa, bo mamy tutaj wątek wyborów w Ameryce, z drugiej strony trzeba też ogarniać, o co chodzi z y, całą monarchią y, brytyjską, więc to się wydaje tylko takie straszne, ale tak naprawdę wszystko jest tutaj przedstawione w bardzo przystępny sposób i to, za co najbardziej cenię tą książkę, to jest oczywiście ten humor. No naprawdę, ja to uwielbiam. W tym roku czytałam też Materiał na chłopaka. E, kilka osób mówi, że właśnie podobne klimaty i w ogóle i w sumie tak, zgadzam się, ale ta mi się nawet bardziej podobała, więc jak najbardziej polecam. Normalni ludzie, czyli książka, którą starałam się przeczytać um, we wrześniu i niestety nie udało mi się jej dokończyć kompletnie, bo jestem nadal tutaj na początku, około setnej strony, więc nie mogę wystawić pełnej recenzji i jakby określić tutaj swojego stanowiska na jej temat, ale na TikToku dużo osób ją poleca i myślę właśnie, że ze względu na jej taką specyficzność, inny styl pisania, jej też jakoś nie czyta mi się wyjątkowo szybko, więc na pewno jest ciekawa, to można powiedzieć. I jakby tutaj jestem dopiero na początku, ciężko mi się było w to wgryźć, że tak powiem, ale jestem ciekawa, co będzie dalej i naprawdę szkoda, że nie mogę tutaj Wam wystawić pełnej recenzji, ale ogólnie mamy dziewczynę i chłopaka i w szkole, w liceum właściwie dziewczyna Udaje, że kompletnie nie zna tego chłopaka, a jednak oni się spotykają. On jest popularny, ona w tym liceum kompletnie nie, a potem jak idą na studia, to te role się odwracają i tak naprawdę jeszcze nie doszłam do tego momentu do końca, więc nie wiem, jak to się dzieje, ale zarys na fabułę jak najbardziej ciekawy, recenzje też, um, więc zobaczymy. Na moim bookstagramie ostatnio, tak jak i na naszym wspólnym koncie, zadałam ostatnio pytanie właśnie jakie książki według Was e, są popularne na TikToku i nie mam teraz tutaj swojego telefonu, ponieważ jest zepsuty. Jeśli mnie obserwujecie, to wiecie ogólnie, o co chodzi, nie będę tutaj już się na ten temat rozpowiadać, bo jest mi cholernie przykro i tak. Ale em, chciałam teraz właśnie przedstawić książki, które Wy tam napisaliście, bo okazuje się, że właśnie większość z nich czytałam. Więc zaczynamy od Rywalek, czyli serii, która um, ma dużo zwolenników, ale w sumie niektórzy twierdzą, że jest dosyć mm, toksyczna. I jeśli chodzi o mnie w tym wszystkim, to ja jak najbardziej lubię Rywalki, dlatego że zawsze się świetnie bawiłam przy tej serii. To jest takie połączenie reality show z, z młodzieżówką, z romansem, ale ogólnie zarys jest fajny. One już też mają trochę lat, więc może nie wszystko jest jakieś takie mega na czasie, ale jeśli lubicie takie właśnie klimaty zamku, <laughs> księżniczek, jakichś tam właśnie takich różnych politycznych, może nie politycznych, bo to jest bardzo luźne wszystko tutaj i głównie trzeba to odbierać pod takim kątem zabawy, ale ogólnie bardzo fajnie. Ja już znam całą serię Rywalek, najbardziej właśnie mogę Wam polecić pierwsze trzy tomy, potem czwarty i piąty już dotyczą jakby córki głównej bohaterki, która tutaj bierze udział w eliminacjach, bo jeśli ktoś nie wie, to mamy tutaj po prostu jakby takie wybory w pewnym e, królestwie na przyszłą żonę dla księcia i w zamku jest trzydzieści pięć kandydatek, wiecie. Wszystkie dziewczyny tam są, jest jeden książę i on wybiera. I to faktycznie może nawet po opisie brzmi trochę toksycznie, ale trzeba pamiętać, że to jest tylko fikcja literacka i jeśli ktoś tutaj nie bierze czegoś na poważnie, to jak najbardziej może przeczytać dla rozerwania się i czystej rozrywki reality show. Kolejna książka, o której pisaliście w okienku, to zdecydowanie jeden też z moich ulubieńców w ogóle ever, ale moja ulubiona książka dwa dziewiętnaście, tak, tak dawno ją czytałam, czyli Nasz Ostatni Dzień, która po prostu nie schodzi z list popularności. Autor, czyli Adam Silvera, od czasu do czasu dodaje na swojego Instagrama e, z listy takiej oficjalnej właśnie Young Adult książek. E, nie wiem, skąd ona jest dokładnie, czy z Forbes? Nie, nie jest z Forbesa. Z czegoś tam. <laughs> Sorki, że jestem niedoinformowana, ale po prostu lista i ona cały czas jest na pierwszym albo drugim miejscu i ona po prostu nie schodzi od trzech lat, już niedługo, nie, od dwóch, Jezu, przepraszam, z list popularności. Więc o co chodzi? Mamy tutaj prognozę śmierci, myślę, że też dużo osób pewnie zna fabułę i może nawet czytało, nie wszyscy jakoś tak mega ją uwielbiają, ale ja gdy czytałam ją, gdy miałam trzynaście lat, to jakby dotarła do mnie i nie robiłam jeszcze rereadu, bo to się wszystko pamięta i ją też bardzo dobrze pamiętam i to jest jedna z niewielu książek, które po tak długim czasie tak jakby zapadły mi w pamięć. Ja naprawdę muszę mieć coś takiego ulubionego, żebym przez tyle czasu pamiętała nieraz takie szczegóły, że coś mi się dopiero po czasie przypomina, albo gdy czytam inne książki tego autora, bo od Adama Silvery czytałam chyba wszystko, tak, nawet Syna Nieskończoności, czyli najnowszą. I wszystkie właściwie zawsze oceniam wysoko. Więc jeśli ktoś też jest teraz na takim etapie zaczynania przygody z młodzieżówkami albo po prostu chciałby przeczytać coś takiego mocniejszego, to myślę, że Nasz ostatni dzień jak najbardziej się nadaje. Nie chcę tutaj nikomu nic spoilerować, ale kończy się no smutno, no bo jakby inaczej, skoro y, dwóch chłopaków tutaj się dowiaduje, że został im jakby niecały dzień życia, bo tutaj też nie wiadomo, o której się dokładnie umrze w ten dany dzień, kiedy do ciebie dzwoni ta prognoza śmierci i to z jednej strony jest przerażające, a z drugiej warto przeczytać tą książkę, no, po prostu warto. Kolejną książką z okienka jest Okrutny Książę, którego y, możecie zobaczyć tutaj, ale nie będę już go wyciągać. I tak go widzicie przez cały film tak naprawdę. Czyli klimaty już tutaj trochę inne, bo fantastyczne i dużo właściwie książek podawaliście tam od tej autorki. Ona też jest autorką Kronik Spiderwick i w ogóle ja się dopiero o tym dowiedziałam w tym roku. Serio, bo w tym roku ja się dopiero zaczęłam interesować fantastyką. Tak naprawdę wcześniej nie czytałam, bo nie wiem, myślałam, że mnie to nie interesuje i teraz i tak takie obyczajowo-romansowe u mnie przeważają, ale cieszę się, że zaczęłam czytać tą fantastykę i że zaczęłam z tak y, dobrymi książkami, bo Okrutny Książę, pomimo tego, że bywały momenty, które jakoś tak bardziej mnie nudziły, to bardzo podoba mi się ten klimat tych elfów i ogólnie innego też królestwa. Czasami warto jest przeczytać coś innego, niekoniecznie osadzonego tylko w naszym e, świecie, jakby w rzeczywistości. I nie czytałam jeszcze niestety reszty książek z tej trylogii, bo jest jeszcze Zły Król i Królowa Niczego. Więc Okrutny Książę dostał chyba ode mnie osiem i pół na dziesięć albo osiem na dziesięć. To jest też spoko ocena i jeśli szukacie właśnie młodzieżowej fantastyki, bardzo dużo osób potem jest yy, szczególnie dziewczyn, fankami tutaj stąd Cardana, który tutaj właściwie ja zawsze mówiłam, że on mi przypomina Draco Malfoya. W sensie nigdy nie słyszałam od nikogo takiego porównania i, i myślę, że po kolejnych tomach to już będzie zbędna teoria, ale tutaj w tym pierwszym tomie dla mnie to był Draco Malfoy. Jednak stwierdziłam, że Wam tutaj z bliska pokażę, bo ona ma śliczną okładkę. W ogóle te książki są takie troszkę większe. W ogóle ta książka jest świetna, jeśli ktoś szuka takiej mocnej, głównej bohaterki, która dąży do celu i się nie poddaje. Ona tutaj zawsze ma jakieś takie pomysły, na które może by się nie wpadło od razu w sytuacjach kryzysowych, więc to też jest e, zdecydowanie plus tej książki. Język, z tego co pamiętam, też był spoko, bo czytałam ją w marcu, <laughs> więc troszkę już minęło, ale obiecuję, przysięgam, że wrócę do dalszych tomów i na pewno przeczytam i dokończę tą trylogię. I teraz czas na ostatnią książkę na dzisiaj, której niestety Wam nie pokażę, bo ją czytałam w e-booku, ale jest to Slammed od e, Colleen Hoover i to jest pierwsza książka od tej autorki, którą przeczytałam. I ogólnie ta autorka moim zdaniem jest teraz chyba jedną z top trzy najbardziej popularnych autorek na TikToku, bo najbardziej od niej zawsze królują November nine i jeszcze It Ends With Us, something like that. I myślę, że te książki też są świetne i godne polecenia, ale jeśli chodzi o Slammed, to przez cały wrzesień praktycznie czytałam e, po jakieś dwadzieścia minut dziennie i już ją prawie skończyłam. Mamy tam główną bohaterkę, która przeprowadza się wraz z mamą i bratem do innego miasta. W Ameryce akcja się dzieje, poznaje tam e, chłopaka, który będzie jej sąsiadem. I właśnie ten początek strasznie, strasznie przypomia- przypominał mi Ginny and Georgia, serial. Nie wiem, czy oglądaliście, ale też bardzo popularny serial. Nie tylko na TikToku, ale tak ogólnie na Netflixie też nie schodził przez ileś tam tygodni z top dziesięć. I właśnie ten klimat, jeśli podobał Wam się klimat ogólnie tego serialu, to klimat książki też na pewno Wam się spodoba. To jest w ogóle trylogia, ale no myślę, że będę kontynuować te dalsze tomy, bo na pewno jest trochę taki inny styl, zauważyłam, tej autorki niż e, innych autorów e, takich typowych romansów, bo jednak niektóre romanse nie mają jakiegoś tam nie wiadomo jakiego przekazu, czasami są nudniejsze pewnymi momentami. A tutaj jednak ja, jak czytałam tylko w autobusie po jakieś dwadzieścia minut, nawet czasami mniej, to od razu potrafiłam się wciągnąć i do końca jakby czytania pewnego fragmentu cały czas byłam w to zaangażowana, więc według mnie to jest jak najbardziej na plus, bo rzadko takie coś się zdarza. Oczywiście potem fabuła już zmierza w trochę innym kierunku, to też nie jest tak, że wszystko od razu jest super nie wiadomo fajnie, więc Na pewno tutaj są jakieś różne problemy poruszane, nie chcę też tutaj spoilerować, ale książka nie jest gruba, więc jeśli szukacie jakiejś takiej yy, spoko romansowej opowieści, coś z tego pogranicza, to też mogę polecić. Myślę, że wypadałoby też przeczytać inne książki od tej autorki. Ja też jestem ich bardzo ciekawa, są dosyć trudno dostępne, w sensie na Empiku ostatnio widziałam, ale tak jakoś, nie wiem, może właśnie na TikToku są dużo bardziej popularne, szczególnie na zagranicznym, e, niż na takim polskim bookstagramie. Może to jest tym spowodowane, ale nie wiem, postaram się kupić niedługo i przeczytać. Mam nadzieję, że zapewniłam Wam tutaj w tym filmie wystarczająco dużo książek, poruszyłam yy, różne, bo nie ma co ukrywać. Na TikToku najbardziej popularne są romanse, trochę fantastyki, no i młodzieżówki, obyczajówki. Może mi się to tylko wyświetla, ale właśnie z tego, co widziałam w tym okienku, to pisaliście praktycznie wszystkie książki, które tutaj podałam. Jeszcze była Szóstka Wron. Ja Szóstkę Wron zaczęłam e, i chcę też ją <laughs> kontynuować. Ja tak naprawdę wszystko chcę kontynuować, a teraz przez szkołę nie mam czasu. To jest okropne i muszę się ograniczać do czytania książek w e-booku. Niestety. Ale podsumowując, wszystkim tym książkom, które tutaj podałam, wystawiłam pozytywną opinię i myślę, że zasługują na nią, więc nie bez powodu są popularne. Nie chcę już tutaj przeciągać, kompletnie mi zaszło światło, zaczęłam nagrywać chyba około osiemnastej, teraz już jest po dziewiętnastej, więc słońce już zachodzi niestety. Um, więc nie będę też Was już tutaj dłużej przetrzymywać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przede wszystkim pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału. Niedługo na dniach pojawi się coś super, z czego będziecie mieli też, już tutaj mogę zapowiedzieć, wspólny filmik, w sensie, że wiecie, będziemy wszystkie cztery jakby w jednym filmie. Jakoś to zmontujemy, przekonacie się sami i to na pewno będzie super. Także wyczekujcie, zostańcie z nami, pamiętajcie o łapce w górę, czy tam komentarzu, jeśli czytaliście którąś z tych książek i chcecie się podzielić opinią. I dziękuję jeszcze raz za oglądanie, do następnego razu.